Stary Jan, jak chce siebie definiować, to mówi o sobie uczeń, którego Jezus kochał. Uczeń, którego Jezus kochał. Najpiękniejsze jest właśnie to, że on to pisze dobrze 70 lat po tym, jak Jezusa spotkał. Cały czas myśli o sobie jako o uczniu. To jest inaczej nazwana ta postawa Pawła, nie? Że jesteś ciągle w gotowości wobec Boga, do czego cię Bóg prowadzi, czego Bóg od ciebie oczekuje, na jaką przestrzeń On cię otwiera. Jesteś ciągle w postawie ucznia, nie jesteś w postawie mistrza, nauczyciela, który, nie wiem, z wysokości swojej wiedzy udziela wszystkim napomnień z Bogiem włącznie, nie? Nie, ciągle jesteś w postawie ucznia. I to jest to, jak siebie definiujesz. Uczeń, którego Jezus kochał. Właśnie to jest miłość Jezusa do was, że chce mieć w was swoich uczniów. To jest Jego wielka miłość do was, nie? Największa radość, największa pasja, jaką można mieć w życiu, to być przed Jezusem ciągle jak ktoś, kto się uczy od Niego. Największa radość to jest dać się Mu kolejny raz w życiu zaskoczyć, odkryć w Jego Słowie jeszcze coś, czego nie widziałeś, choć czytałeś to Słowo 1000 razy. Nie? Być przed Nim w postawie ucznia i też być uczniem wśród współuczniów.